Cześć, witajcie. Dzisiaj jest sobota, wolny dzień, mam dużo obowiązków, ale pomyślałem, że coś nagram. I przypomniała mi się jedna dość ważna rzecz, która jest dla mnie istotna. Mianowicie to, co czyni nasze kontakty z innymi takimi szczególnymi. Każdy, każda relacja z drugim człowiekiem, moim zdaniem, opiera się na jednej podstawowej rzeczy, najbardziej podstawowej. Jest to intymność i prywatność. W intymności, prywatności rodzi się związek, jakiś bliższa przywiązanie do drugiej osoby, kontakt bliższy. I bez intymności, prywatności jest to niemożliwe. Intymność i prywatność powodują to, że jakby odcinamy się od całej rzeczywistości, tworzymy jakby odrębny świat, odrębną relację, odrębny świat i to, co się dzieje w tym kręgu, nie wychodzi poza ten krąg, co sprawia, że jakby coś nas łączy szczególnego. W dzisiejszych czasach, gdy, <laughs> gdy wszystko musi być na Instagramie czy Facebooku, intymność coraz bardziej, coraz mniej staje się ważna, a myślę, że warto o tym pamiętać, że w intymności rodzi się prawdziwa relacja. Pozdrawiam.